Siewcy Prawdy.
Czy odważysz się zajrzeć w najciemniejsze zakamarki ludzkiej duszy? Pamiętniki Bartnika to nie fikcja, to przerażające świadectwo człowieka, który z ofiary stał się katem, a potem czymś więcej. To opowieść o zdradzie, fanatyzmie, eksperymentach i nadludzkiej obsesji. Historia, która zaczyna się w Sudetach, a kończy w mroku podziemnych kompleksów Riese. Przeszłość, o której nikt nie chce mówić, ale którą musimy poznać. Posłuchaj, jeśli masz odwagę. Tylko na antenie telewizji Siewcy Prawdy. Część trzecia. Nie mogę się doczekać momentu, gdy znajdę się pod ziemią, lecz najpierw przesłucham buntowników z kopalni. Na pierwszy ogień nasz niewolnik, wybraniec, który miał nam służyć. Jego ciało jest odporne na ból, lecz umysł jest w moim władaniu. Wije się na podłodze, jest spętany, aby sam nie rozszarpał sobie gardła. Podziemia pałacu są idealne do naszych prac. 4 poziomy w dół i połączenie z systemem kopalni naszego świata pod ziemią. Taka chwilowa refleksja oderwała mnie od przesłuchania. Zadbałem, aby pozostali byli świadkami, aby widzieli, co ich czeka. Chcę, aby zrozumieli, że śmierć to nie koniec cierpień. Pierwszy zaczyna opowiadać jakiś Polak. Coś bełkocze o pracy w podziemiach od 1938 roku, w swoim oddaniu i przywiązaniu do panów. Ten też ze szponami i jeszcze jakiś zdeformowany karzeł, którego uwolnił z pojemnika, kazali mu to zrobić. Był bezwolny wobec tego karła. Teraz wie, że ja go obronię. Wie, że jestem pomazańcem panów. Tego sobie zostawię na koniec, nie kłamię.
Teraz kolejny coś bełkocze po francusku. Używa kilkakrotnie nazwy Larche. Jest bardzo pewny siebie. Wyzywa mnie. Przewiduje moją rychłą śmierć i wszystkich Niemców. Bardzo powoli miażdżę jego głowę. Krew spływa z oczu, uszu oraz ust. Na ten widok pozostali wpadają w panikę. Jeden próbuje połknąć język, cicho ciemny. Pewnie Anglik. Zajmuje się nim. Serce umoczę w nim jak w króliku, którego za chwilę pożre wąż. Zwykły człowiek, lecz odważny. Przyda mi się w pozostałych pracach. Pozostali już mi nie są potrzebni. W kilka chwil są martwi. Zbieram tylko zdrajcy. Musi się przyznać i wydać, co stało się z Karłem i gdzie on się teraz ukrywa. Polaka i cichociemnego. Czyli mam 9 obiektów. Teraz jak najszybciej pod ziemię. Wracam do domu, do wewnątrz kopalni Versonsglück. Moje ciało jest coraz bardziej zdeformowane. Proteza już całkowicie zrosła się z resztą ciała. Blizny stare i nowe goją się dzięki Poligalowi 110 przysłanemu z Ravensbrück. Prezent od doktora Strassera. Jednak coraz częściej mam świadomość przebywania w jakimś sarkofagu. Czasami doskwiera mi brak Jurgena. Moje zmysły są na tyle wyostrzone, iż wyczuwam obecność ludzi w ciemnych korytarzach z kilkudziesięciu metrów. Nocami wychodzę do lasu. Praca na zewnątrz nie jest przerywana nawet w nocy. Czasami widuję światła w Wustergiersdorf. Tam mieszkają moi Żydzi. Będę ich jeszcze potrzebował. Przede wszystkim starego Żyda. Wszystko zaczynamy od początku. Jest połowa 44 roku. Prace podziemne są dawno zakończone. Mamy tylko problem z nośnikami. Moje ostatnie 9 obiektów zmarło zaraz po rozpoczęciu badań. Stary Żyd bez żadnych oporów przystąpił do pracy. Jednak potrzebuje współwyznawców i tu mamy problem. Większość z nich już nie żyje, a reszta jest w rękach karłów. Nasz zdrajca wszystko wyjawił. Karzeł ukrywa się gdzieś w pobliskich lasach, mieszka przy nas. Jednak do środka na pewno już nie przeniknie. Całe Wustergiersdorf i okoliczne wsie pracują dla nas. Niedługo uruchomimy portal i moi panowie na nowo odzyskają siłę. Przywieźli odpowiedni materiał, jednak jest problem. Wcześniej był w rękach karłów. Doktor natychmiast bierze się do pracy. Wyprodukował już kilka psowatych. Nie ma z nich żadnego pożytku. Są wiecznie głodne i to jedyna zaleta. Nie mamy problemu ze zwłokami kopaczy. Kopaczy jest łatwo wyhodować. Doktor produkuje ich taśmowo. Każdy transport z powierzchni natychmiast adoptuje dla naszych potrzeb. Coraz częściej wychodzę na powierzchnię. Drażni mnie każde wyjście. Jednak muszę doglądać prac, na których zależy moim panom. Nie mogą oni spokojnie oddychać naszym ziemskim powietrzem. Chyba że w ciele człowieka, ale to i tak dla nich męczarnia. Obserwuję loty pojazdów. Nakazuję wszystkich okolicznych mieszkańców przysposobić. To już robota miejscowego gestapo.
Zresztą miejscowi wyznają kult Bafometa, więc mamy spokój. Jednak na powierzchnię zaczyna przybywać coraz więcej ludzi. Przemysł oraz prace górnicze tego wymagają. Daje głupim ludziom nadzieję na nieśmiertelność oraz Wunderwaffe. Przystają ochoczo do mojego planu. Doktor ma nowego asystenta. Dopiero teraz go zauważyłem, mimo iż pracuję z doktorem od roku. Ma znamię smoka na szyi i to się dla mnie tylko liczy. Doktor często zostawia nas samych. Asystent dogląda aparatury i jest zawsze przy mnie, gdy się budzę. Skóra pali mnie coraz bardziej. Ostatnie spotkanie z moim panem było bardzo dziwne. Byłem w nieskończonym, na wpół zasypanym chodniku. Mrok zdawał się falować oraz opalizował na niebiesko i zielono. Czułem, jakbym opuścił moje ciało, jakby ktoś inny nad nim zapanował. Stałem jak pusty worek po kartoflach. Czułem, jakby mój pan odchodząc nakazał mi pozostać i przyglądać się temu, co za chwileczkę nastąpi. Zauważyłem szarą postać z długimi rękami i gruszkowatą głową wchodzącą w wirujące kolory. Stałem sam w pustym chodniku. Czułem się jak porzucona, szmaciana lalka. Coś wewnętrznie kazało mi czekać. Gdy się ocknąłem, ciało paliło mnie jak nigdy dotąd. Doktor oraz asystent krzątali się przy mnie. Coś mówili, rozumiałem tylko jedno. Tylko jego ciało się rozpada. Nie wiem, jak długo to potrwa. Pojutrze mają przyjechać następne skrzynie. Faktycznie. W celi leżało kilka skrzyń, wszystkie połączone do jakiejś maszynerii. Jedna z nich była otwarta. Wszędzie było pełno słoi z rtęcią. Dzisiaj opuszczam podziemia. Jadę do obozu Gross-Rosen. Spotkam się tam z lekarzem z Auschwitz. Jak on się nazywał? Mengele. Tak. Mengele. Na mój widok wpada w panikę. Poci się, coś bełkocze. Pokazuje słoje pełne ludzkich organów. Kaja się, iż nie zdążył na czas, bo ewakuowano obóz, w którym prowadził badania. Nakazuje mu wszystko wywieźć w góry. Kolejny raz czuję zapach śmierci. Jednak więźniowie już tak się nie boją. Wiedzą, iż koniec jest już bliski. Wymordowałbym wszystkich, lecz mój pan ich potrzebuje. Oni potrzebują tych marnych robaków. Zabieram ze sobą kilku więźniów. Doktor także dokonuje inspekcji i zabiera kilka garniturów. Jedziemy do zamku warowni. Kwadratowa wieża otoczona murami. Rezyduje tu jeden ze 100, jeden z ostatnich członków Schwarzthule. Nasze spotkanie odbywa się głęboko wewnątrz góry, nieopodal zamku. W potężnej grocie wykutej w skale stoi urządzenie zaprojektowane przez naszych panów. Stary Żyd u mnie pod ziemią pracuje nad jego uruchomieniem. Znaki na tym urządzeniu są inne. Krząta się tu kilkanaście postaci. W większości to kopacze i kilka postaci w białych kitlach. Nagle dostrzegam skrzynię, w której jest karzeł. Ogarnia mnie furia, chcę go zabić. Jednak jakiś głos powstrzymuje mnie przed roztrzaskaniem znienawidzonej kreatury.
Swą złość wyładowuje na białych kitlach. Wiją się na podłodze, krzycząc, uciekają po wszystkich kątach, wydając przy tym dziwne dźwięki. Wszyscy są pozbawieni strun głosowych. Spotykamy się ponownie w jednej z komnat. Jesteśmy we dwóch i chmara sługusów w mundurach SS. Szykujemy się do zejścia. Hibernacja potrwa 75-85 lat. I wtedy nastąpi ponowne otwarcie wrót. Wszystko, co wiecie, macie przekazywać swoim synom, a oni swoim. Macie rozproszyć się po całym świecie. Cały czas macie kontynuować pracę nad nowym żołnierzem, bo gdy powrócimy, będziemy potrzebowali silnej armii. A wy będziecie równi nam, będziecie rasą panów. Odrodzimy się z nową siłą, a wy będziecie naszym zbrojnym ramieniem. Dajemy wam życie wieczne, dajemy wam nieśmiertelność. Słucham przemówienia mojego towarzysza. Co za głupie ludzkie odpadki, będą nam wiernie służyć. Ich wiara jest naszą siłą. Dajemy im to, co chcą i czego najbardziej potrzebują, bogactwo i władzę. Już szykują nowe bazy, tu już jest wszystko zniszczone, jednak nasze podziemne laboratorium pozostanie dla nich zawsze tajemnicą. Są to jedni z największych naszych ludzkich popleczników, twórcy i realizatorzy naszych planów. Niestety wśród nich znaleźli się zdrajcy. Jednak wiara naszych marionetek w swoją boskość nie zostanie nigdy zachwiana. Niech się żywią do czasu naszego pełnego przejęcia władzy. Mój partner skończył swe przemówienie do tych marnych istot. Jacy oni byli dumni z misji, jaką im powierzyliśmy. Daliśmy im nową broń, którą na pewno wykorzystają przeciwko sobie. Kilkunastu karłów daje to samo swoim niewolnikom. Także mamią ich tak jak my swoich. Wyścig do opuszczenia tej przeklętej planety trwa nadal, jednak chwilowo jest sytuacja patowa. Rozważania z moim partnerem trwają kilka godzin. Rozstajemy się i każdy z nas ma kontynuować swe dzieło. Wracamy do Wüstegersdorf. Jedna sprawa nie daje mi spokoju. Zopten. Ten przeklęty zamek Gorkau. Czy to możliwe, że tej masakry dokonał tam jakiś karzeł? Czy w naszej grze jest jeszcze ktoś trzeci? Zmieniam trasę orszaku. Jedziemy do Zopten. Pierwszy rozkaz, jaki wydaję, to zabić wszystkich. Moi ludzie w kilka minut pozbywają się jakichś dziadków i dzieci ubranych po wojskowemu. Wchodzimy do podziemi browaru. Stąd do zamku prowadzi ciemny korytarz. Jednak znajdujemy w pomieszczeniach, gdzie stoi nasza aparatura, przynajmniej tak wygląda, znajdujemy dwóch naszych kopaczy. Są jednak we władaniu innej siły. Zabijam ich bez pardonu. Przeczesujemy kolejne pomieszczenia. Wybucham gniewem. Rozbijam pierwszą lepszą ścianę, a za nią stare mury starego zamku. Tu jest stara świątynia. To tu wylądowali pradawni nasi panowie, lecz z nimi także przybyli karłowie, niewolnicy, którzy zbuntowali się przeciwko panom. Chodzimy po pradawnych chodnikach.
W jednej z komnat znajduję zatopiony w skale miecz. Są tu także wykute w skałach lampiony. To tu czcili swego boga karła z widłami. Każdy z nich musi umrzeć. Rozkazuję zatopić korytarze, a niewolników wymordować. Robi to komando Schulza, czy jak on tam się nazywa. Ukrainiec morduje wszystkich, zapędza ich do wąwozu przed głównym budynkiem. Jednak ta kreatura wie, co go czeka. Ucieka. Nie na długo. Na pewno go odnajdę. W zamku nie spotykam nikogo wartościowego. Odjeżdżamy. Jednak ktoś lub coś nas obserwuje. Rozkazuję zatrzymać się w miejscowości Wiry. Powstaje swego rodzaju zamieszanie. Wszyscy okoliczni Niemcy wpadli w panikę na wieść, iż jesteśmy w okolicy. Daje się słyszeć, oni wrócili. Odnajduję naszą podziemną bazę magazyn. Odpalam nasze zasobniki. Jednak w momencie startu nadlatują ludzkie maszyny bojowe. Wszystkie zostają zniszczone. Jednak coś niszczy nasze transportowce. Wielka ognista kula zniszczyła nasze dzieło. Karły nie mają takich maszyn. Gdyby było inaczej, już by ich tutaj nie było. Dawno by odlecieli. Budzę się pod ziemią, sam, pusty. Nawet nie wiem, co robić. Moje ciało to wrak. Nie mogę się poruszać. Przy mojej klatce porusza się asystent doktora. Po co on nosi stary szynel i te buty? Nigdy takich nie widziałem. Czapkę zawsze ma głęboko naciśniętą na oczy. Nie miałem sił, aby się poruszyć. Zapadam w sen. Przebudzenie jak zawsze jest bolesne. Pali mnie wszystko. Po chwili już jestem na nogach w pomieszczeniu, w którym jestem. Jest to olbrzymia podziemna grota. Na środku stoi coś na kształt kryształu. Jednak to nie to. Mój pan boi się tego przedmiotu. Mamy go zniszczyć. Są to kajdany mojego pana. Wchodzę na taras, kilka metrów nad podłogą. Przedmiot blokuje energię mojego pana. Uciekajmy stąd. Czy ja jestem sobą? Czy tylko nosicielem? Takie głosy zaraz w mojej głowie są tłumione. A następnie budzę się cały poparzony w pobliżu otwartej skrzyni z rtęcią. Wszystko, co do tej pory widziałem i czego byłem świadom, to tylko część mojej podwójnej osobowości. Walka, której byłem świadkiem, to zupełnie inne wrażenie, które do tej pory poznałem. Czy ja jestem tylko marionetką? Narzędziem w rękach panów? Tych, których wszyscy nazywają oni, kim, czym ja jestem? Wracamy do Wüstegersdorf. Moje podziemia to mój świat. Tu jestem u siebie. Tu mam, czego potrzebuję. Kolejne transporty to same śmieci. Nic nie można wykorzystać. Wszyscy to puste skorupy. Nic, nic i jeszcze raz nic. Postanawiam wyjść na zewnątrz i sam poszukam odpowiedniego materiału. Od kilku dni mieszkam w pałacu Bad Charlottenbrunn. Trwa jakieś powstanie u Polaków. Walczą o Warszawę. Przyjdzie trochę mięsa i świeżego towaru. Przyjeżdża, to same kobiety, to tylko śmieci.
Jednak jest jedna, ona jest w ciąży. Podobny materiał, chce ją mieć. Doktor nie ma nic przeciw. Sam już szykuje się do zejścia. Zbiera swój personel. Jeżeli będzie brakowało mu mięsa, bierzemy je z Wüstegirfhborf. Jest 1944 rok lub początek 45. Spotykam lekarza z Auschwitz. To ten Mengele. Chowa pod ziemią swoje prace. Marny gnom. Nasz sługa. To on stworzy nam nowy świat w Ameryce bądź Argentynie. Tam się udaje. To jest jego misja. Daliśmy mu to, co oni najbardziej kochają. Złoto na szlak ewakuacji. Niech czują się bosko. Wykorzystujemy ich słaby punkt. Wiara w żydowskiego Boga i jego nieistniejącego syna. Watykan nam to wszystko zapewnia. Papież za pieniądze się modli. Biskup Hołdal to już załatwił. Wszystkie nasze szczury już tam jadą. Mengele jest tu cały czas. Nawet do mojego królestwa może wejść. Jest lepszy ode mnie. Powoli odzyskuję pamięć. Co tu się dzieje? Kto tym steruje? Kto jest moim panem? Nie ma Boga. Nie ma Pana. Jesteśmy tylko my, niewolnicy. Podziemia to dom. Nic tutaj się nie może wydarzyć. Szykują kolejne korytarze. Nadal mamy kilka. Tylko brakuje nam jednego odpowiedniego człowieka. Tych, co mają cząstkę Boga w sobie. Zaczynam odczuwać coś w rodzaju wspomnień. Tylko gdzie ja jestem? Co to wszystko jest? Po co to wszystko zostało stworzone? Co mnie trzyma przy życiu mimo tylu kontuzji i ran? Przyjeżdża nowy transport. Jest wśród nich materiał, jakiego potrzebujemy. To kilka ludzkich szczeniąt, pomazańcy. Nasze sztolnie wypełniają się niewolnikami. Kopaczy jest coraz więcej. Powiększamy podziemie, już jesteśmy połączeni ze sztolniami kopalni. Wszystko już jest prawie gotowe na przyjęcie panów. Jednak na powierzchni zaczynają się potężne problemy. Te nędzne robaki Niemcy okazały się nieudacznikami. Przegrywają na wszystkich frontach. Roztrwoniły nasz cały kapitał, jaki od nas dostali. Czas zemsty nadchodzi. Całymi dniami siedzę w skalnej grocie. Przyglądam się bezwolnie, jak moje ciało obumiera. Czasami jednak wychodzę na zewnątrz. Moje wizje są wtedy bardzo odległe. Wszystko widzę jakby przez mgłę. Jestem sam w lesie. Teren jest zamknięty. Nie mogę przejść przez druty kolczaste. Moje zmysły szaleją. Wyczuwam kilku uzbrojonych ludzi. Marne robaki. Pierwszego dopadam zaraz po wyjściu ze sztolni. Następny czai się za stertą cegieł. Inny przy betoniarce. Rozprawa z nimi trwała kilka minut. Uwielbiam te zajęcia, jednak więcej czasu spędzam teraz pod główną halą. Tam właśnie szukamy. Panowie właśnie tego potrzebują i tu przybędą. Znajdujemy nowe znaki wykute w skale. Do tej pory jeszcze z takimi nigdy żeśmy się nie zetknęli. Doktor się wścieka. Kilkanaście znaków jest nam zupełnie nieznanych. Pojawił się wielki problem. Większość Żydów potrafiących sczytać znaki jest już w rękach karłów.
Doktor każe mi wyjść na zewnątrz i odnaleźć starego Żyda w Wustergersdorf, który uciekł do Karłów. Został zwerbowany przez jednego z naszych kopaczy. Chyba był to jego syn. Całe szczęście, iż ucieczka została szybko odkryta. Cały las jest jednym wielkim placem magazynowym. Sztolnie i szyby kopalni Versonsgrieg są na wykończeniu. Nasza podziemna baza jest wykończona w 60%. Wszędzie krzątający się ludzie. Czas, czas. I jeszcze raz czas bardzo nas nagli. Ten teren jest nasz i żaden karzeł się tu nie zapędzi. Tylko jak udało się to kopaczowi? Doktor coś przeoczył. Muszę odnaleźć tego Żyda, zanim dotrze na drugą stronę gór. Wszyscy, których spotykam, schodzą mi z drogi. Nawet SS-mani opuszczają wzrok i ustępują mi z drogi. Przechodzę przez otwartą śluzę. Tunel kończy się wyjściem za murami zakładu Wustergersdorf. Jest noc. Mróz dochodzi do 25 stopni. Zaczynam nasze polowanie. Muszę przyjąć nowy towar. Pojawiają się chwile po północy. Komando dzieci eskortują SS-mani ze znaczkiem smoka Schwarzthule oraz innymi symbolami, które widzę po raz pierwszy. Uzbrojeni są w miotacze ognia. Czuję ich moc. To dzieci. Są już nasze. Troszeczkę już zmodyfikowane. Zajmuję się, aby ich przygotować na nowo, aby zrobić z nich nową armię. Wyczuwam, iż ktoś nam się przygląda. To wartownik z pobliskiej wieży. Zajmę się nim później. Ruszam na polowanie. Przechodzę przez miasto. Puste ulice i wyczuwalny strach. Pod domem Żyda czeka na mnie pomocnik doktora oraz dwóch żołdaków Toda. W pomieszczeniu na parterze czeka już rodzina Żyda. Nie zadaję żadnych pytań. Jednak oni się zmienili od naszego ostatniego spotkania. Są całkowicie ulegli i oddani mojej woli. Od razu oddają przedmiot, jaki Żyd otrzymał od karła. Przeklęty kamień wpada w głowę, wypala w głowie dziury i dzięki temu kopacz i Żyd ulegli woli karła. Już wiem, jak kopacz został opętany. Doktor popełnia coraz więcej błędów. No cóż, to tylko człowiek, nienamaszczony. Robi wszystko, aby zostać jednym z nas. Jednak jego los jest już przesądzony. Uległ tej małej Żydówce. Chciał ją ocalić i jakież to żałosne. Pojechał na spotkanie poza wyznaczony rejon i przywiózł jej ten przedmiot, którego stary Żyd używał do odczytywania znaków. W środku był ten kamień, przekaźnik karłów. Gdy doktor się zorientował, było już za późno. Z jednego z mężczyzn zrobił kopacza, lecz głupiec zapomniał o starym Żydzie. Kopacz wydostał się spod ziemi. Kolejny błąd doktora. Czas rozliczenia doktora będzie szybciej niż się spodziewamy. Rozliczymy go, jak tylko dopadniemy starego.
Pozostawiam wszystkich nietkniętych. Będą przez 80 lat opowiadać o swoich dobrych Niemcach i o tym, iż ta miejscowość to jest spokojna i senna miejscowość, w której nic nigdy się nie wydarzyło. To nasze alibi. Starca odnalazłem błyskawicznie. Stał wystraszony przed otwartym kanałem wentylacyjnym. Próbował przedostać się do wnętrza komory transportowej nad tunelem kolejowym między Wüstegersdorf a Bad Charlottenbrunn. Jednak nasi wojownicy jeszcze nie do końca sprawnie wykonali swe zadanie. Jednak starzec miał kolejny kamień. W ten sposób próbował nad nimi zapanować. Na mój widok zesztywniał ze strachu. Jego umysł był w moich kleszczach. Zaczął coś bredzić o Bogu. Ściskał ten marny artefakt w dłoniach jak wielką relikwię. Lecz jego ciało nie stawiało żadnego oporu. Jego nogi podążyły w dół ku torom kolejowym. Na dole czekała drezyna, która zabrała go do groty, której już nigdy miał nie opuścić. Przyglądałem się przez chwilę tej włochatej istocie, która miała być naszym wojownikiem, a zarazem strażnikiem. Za dużo jeszcze posiada ludzkich cech. Jeszcze dużo pracy przed nami. W tej formie jest jeszcze za słaby. Zbyt dużo tych ludzkich cech. Przede wszystkim oczy. Oczy nie mogą takie zostawać. Oczy cały czas pozostają i zawierają ludzką cząstkę. Dziękujemy za wysłuchanie podcastu pod tytułem Pamiętniki Bartnika. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zasubskrybuj profil Siewcy Prawdy i udostępnij znajomym. Pomóż nam nieść prawdę dalej, niż sięgają mainstreamowe mikrofony. Już wkrótce kolejna część pamiętników. Nie przegap. Do usłyszenia.
Wiem, że tam jesteście. Czuję was. Wiem, że się boicie. Boicie się nas. Boicie się zmian. Nie znam przyszłości. Nie powiem wam, jak to się skończy, ale powiem wam, jak się zacznie. Każę ludziom to, co przed nimi ukrywaliście. Świat bez was. Świat niekontrolowany, bez granic i nakazów. Świat, w którym wszystko jest możliwe. Co się stanie potem, to już zależy od was.
Siewcy Prawdy.